Witam Państwa w kolejnym odcinku Game Metalu. Przypominam, naszym celem jest teraz uzbieranie 26 dolarów.
Siedmiu.
27. A to zależy, w którym sklepie będziesz chciał kupować tą książkę.
Siedmiu. Nie, ale nie było nigdy taniej. Chyba był jeden.
Nie, 26,50 w pierwszym sklepie było.
A może?
Więc to teoretycznie... Nie wiem, czy będziemy się tam wracać, bo teoretycznie w takim układzie byłoby tam najtaniej.
Słuchaj, zależy generalnie, jak daleko dojdziemy.
Oby najdalej.
Oby najdalej.
Wkurza mnie trochę ten, że tym samym...
To...
Kurwa. Tym samym guzikiem, którym kopiesz, no nie?
No.
Rzucasz. A rzucanie czasami jest wielkim samobujem.
Tak. Tak, dokładnie. Bierzesz to wielkie betonowe koło, cokolwiek to jest, albo kosz na śmieci.
Tak, no i... No teoretycznie trafiasz przeciwnika, no nie? Ale odbija się od niego, no i masz przerypane po prostu.
Wiesz co, jedna z najsłabszych opcji jest jeszcze taka, że kiedy biegniesz i wbiegasz w skrzynkę, jest skrzynka, wbiegasz w nią, chcesz kogoś kopnąć, kopiesz skrzynkę, skrzynka leci.
No i po prostu sunie po całym ekranie.
No i sunie.
Ciebie już stać na książkę, więc ja zalecam ci, żebyś kupił. No masz 28.
Dobra, księgarnia była... To było to?
Nie wiem, spróbuj błędy.
Zobaczymy.
O tak.
Idealnie.
No.
Nie, to nie jest to.
Nie, to musimy się wrócić do tamtego miasta, do tamtej dzielnicy.
A tu nie było czasem... Czy nie, w trzeciej była.
Chyba że tutaj jest więcej niż jedna księgarnia.
Może? Może, nie wiem. Czekaj, mało.
Ostatni to był chyba sprzedaż płyt?
Nie, płyty były później. Tu mogła być farmacja co najwyżej, to jest farmacja.
A, no. Farmacja najlepiej.
Całkiem sensowna ze względu na tego Karma Jolta. On jest bardzo dobry recharger, ale... Tak to...
Nie wiem, ja zawsze polegam na kupowaniu tych, na przykład książek tam Nuclear Spy, bodajże dawał ci ileś do siły, 4 do siły chyba miał.
Czekaj, bo tu jeszcze coś było. Gdzie tu są drzwi? Dobra, są drzwi.
W ogóle ja nie wiem, czy wspomnieliśmy naszym widzom, ale ta gra to teoretycznie jest RPG.
W zasadzie, no patrząc na to ulepszanie statów, no to to jest RPG, tylko tak naprawdę nie wiem, czy ktokolwiek wyjaśnił kiedyś, jak dokładnie staty przekładają się, nie wiem, na siłę ataku, na to, jak można kogoś rozłożyć.
No, znaczy w ogóle ja zauważyłem taką rzecz, że tak naprawdę któregoś z atakujących statów możesz mieć nad niepełną ilość, tylko tak dajmy na to 30 punktów. I w sumie i tak dasz radę załatwić gościa jedną serią.
To prawda, jeszcze mając na przykład buty na girach, no to już w ogóle.
Ta.
Więc ja rozumiem intencję, prawda, twórców gry, że nawali statów i różne rzeczy do kupowania. Sorry, chciałem selecta akurat.
No tak, też się myliłem na początku. Nie, powiem ci, że ja chyba wiem, o co im mogło chodzić, tylko że zrobili więcej, a dużo słabszych przeciwników jednak. Wiesz, o co chodzi, no bo jeżeli przeciwnik byłby mocniejszy, że musiałbyś się z nim chwilę pomordować, to takie coś miałoby sens.
A, tak, bo właśnie, bo oni są silniejsi albo inteligentniejsi.
Tak.
Jeden gang od drugiego się tak różnią. Ale jednak nie ma tej różnicy.
Gościu, sobie kasę zbieraj w ogóle, bo to ja mam na książkę, ty nie.
Fuck. Dobra, to ja ich biorę.
Dobra, dobra, co bierz.
Nie, nie, to nie, serio, zejdź, bo wiesz, będzie friendly fire.
Bardzo ładnie.
No, no na to cicho, bo się skupiłem już na tym.
O Boże.
To patrz, jak ucieka, no.
No i leci ta opona. No to jest opona.
No właśnie.
O kurwa, zapomniałem.
<laughs> No tak, bo tutaj się idzie do góry.
Klasyczny błąd, idzie się do góry.
Nie, ale wiesz co, może chodźmy wracając się, bo wiesz, z takim HP to wiesz, niekoniecznie musi się nam udać ładnie.
No. No racja, racja. O kurwa, wiesz co? Biegniemy na ten? Na hama? Bo ja chyba właśnie...
Ty chyba musisz już. <laughs>
Ja chyba muszę. Bo obaj musimy, wiesz co?
Tak.
Kurwa, co za debil.
Dobra, <laughs> będziemy zbierać jeszcze raz. Ale właśnie to jest to, o czym mówiłem, że podnosisz przedmioty tym samym guzikiem, którym kopiesz.
Tak. I możesz podnieść akurat drugiego gracza. Nie wiem po jaką cholerę.
Tak, właśnie ja nie wiem, normalnie w tego typu grach dawali ci zawsze opcję do wyboru, no nie? Czy chcesz grać z Friendly Fire'em, czy nie. A zwiększę sobie staty. Bodajże Chow Mein zwiększa ten siłę chyba.
Tak, a Eggroll chyba kopa? W ogóle dobra sprawa jest z jedną rzeczą, no bo wiadomo, że mamy kick, mamy punch.
Nie wiem. No.
Ale mamy z drugiej strony strength. I co to właściwie jest? Co to daje?
No, ja sądzę, że to musi być jakiś mnożnik ogólny.
A mogłoby tak być w sumie. Dobra, ja to nic nie potrzebuję.
No nie, no zresztą jak w RPG-ach, no nie? Masz współczynnik umiejętności od broni konkretnej, nie?
Chodź tam jeszcze.
I masz jeszcze ogólną siłę.
Czekaj, tu? Nie, tutaj. A no tak. Tak, bo broń jest zwykle mnożnikiem, a siła jest tylko. Kurwa, co to jest? Aha, to jest drugi ten, to jest drugi ten.
No, księgarnia. Wiesz co, nie wiem czy.
Chodźcie, wróćmy do pierwszego.
Tak, wróćmy się do tego pierwszej dzielnicy handlowej. Bo tutaj nic nie kupiłem. A sorry.
Nie, nic mi nie zrobiłeś.
Właśnie to też jest problem ze starymi grami właśnie na NES-a, że wtedy jeszcze hit detection nie był znowu taki dobry.
O, sorry.
Wszystko ograniczało się w pudełkach, że tak powiem.
Tak. No i co z tym zrobić? Dobra, zginę.
Jak... Aha, bo boss nam wyszedł.
Jak?
No, widzisz.
Czekaj.
No, kurwa.
Sorry, kurwa.
No.
No co, miałem cię położyć?
Ja rozumiem, chciałem się zemścić, ale no, były lepsze sposoby.
No jak co, miałem cię położyć? Jak? Dobra, ja spierdalam.
No,
Nie, coś, kurwa.
no, chuj, no.
Przyciął mi się pad. Dobra.
Ale przynajmniej wrócimy do pierwszej dzielnicy, to jest zawsze coś. Mam zawsze jakiś plus, no tak chujowo troszkę stoimy z kasą. <laughs>
No poniżej dychy to trochę słabo jednak, ale... Dobra, więc co? Myślę, że się trzeba jakoś rozdzielić. Albo faktycznie jednak dopracować otaczanie. Bo inaczej to będzie słabo.
Wiesz co, ja powiedziałbym, żeby najpierw niech jeden z nas skupi się na zbieraniu pieniędzy. I jak już chociaż jeden z nas będzie miał Dragon Fita, to potem będzie łatwiej harwestować kasę na ten.
A to prawda, to będzie trochę takie farmienie drugim graczem, ale całkiem...
Tak. No. W końcu to jest RPG, no nie, no, trzeba grindować, nie?
Coś w tym rodzaju. O, tak. A te bossy się już powinny pojawić? Czy dopiero po padnięciu drugiego, tamtego, tego pierwszego?
Nie wiem, czy po drugim, a czy już teraz powinniśmy kogoś spotkać w parku, bo teoretycznie powinniśmy w ogóle czytać, co ci bossowie do nas mówią.
No tak, ale kto to robi? No proszę cię.
Nie no, powiedzmy, że nam się spieszy, no każdy odcinek ma 10 minut, czy tam 12. No to jednak no, trochę starać się musimy, no cokolwiek zmieścić ciekawego w tym.
Prawda? O, jak ładnie.
Ja tak czekam, bo chciałbym rzucić pałką.
Kurwa. Nie, masz pecha. Nie rzucisz pałką. No, udało mi się na solo. Czyli dałoby się bez Dragon...
No i masz 15 boss.
Da się to bez Dragon Fita zrobić faktycznie.
Ta, ta. Ja jeszcze pierwszego bossa na pewno, ale ja jak już tam masz tych podwójnych, no nie, tam.
A z podwójnymi... Wiesz co, z podwójnymi jest śmiesznie. Oni są zwykle słabsi tak naprawdę. Ja zauważyłem. Ich można dość szybko rozwalić w porównaniu na przykład, nie wiem, z pierwszym bossem.
Czy ja wiem? Ostatnim boss ten, Dragon Twins, nie?
Ale... Aha, Dragon Twins, czyli ostatni przed tym, przed Slicksem, czy jak on tam był, nie?
Na samym końcu, tak. Tak, przed Slickiem, nie? To tam ci naprawdę są trudni już.
Znaczy, ci co są już w szkole, tak? O tych mówisz.
Tak, w tej szkole.
Na początku w ogóle...
No, a miałem dobre intencje, kurwa, tym razem. <laughs>
No wierzę ci tym razem. W szkole w ogóle nie wiedziałem na początku, jak przejść dalej z sali gimnastycznej. Dopiero potem się szczaiłem, że tam trzeba wyskoczyć na górę.
Wiesz, ja też miałem ten sam problem. Ja uparcie chciałem napierdalać w drzwi i się dziwiłem, czy może nie pokonałem któregoś z bossów i dlatego mi nie wolno dalej iść, nie?
No tak. Może trzeba baseballem w drzwi.
O! A powiem ci, że granie w dzisiejszych czasach w takie retro gry jest dosyć problematyczne czasem.
No to prawda, raz, że sprzęt.
Bo czasami, no wiesz, raz, że sprzęt, ale akurat mi nie chodziło tak bardziej, żeby umysłem cofnąć się do tamtych czasów i myśleć tak jak gracze w tamtych czasach.
Widziałeś to?
Tak, widziałem. Bo wiesz, ja na przykład miałem wielokrotnie.
Nie wiem, gdzie jestem. Nie pytaj.
No właśnie ja tak, da fuck. Spróbuję ten, pokasować kasę, no nie, od nich. Jak ja wracałem do retro gier, to miałem ten problem, że czasami spodziewałem się więcej po grze niż faktycznie było. Właśnie jak na przykład z tym logiką, co trzeba zrobić, żeby dojść do ostatniego bossa, nie?
A, no tak.
No. Większość gier jednak ograniczała się do tego, że idź od lewej strony ekranu do prawej i to starczy, nie? Ej, ja nie wiem, gdzie rzucam nimi.
No dobra. No tak, a czasami nawet się zdarzały gry, gdzie trzeba było iść w lewo, na przykład River City Ransom. Musiałeś się wrócić na przykład po kasę.
No właśnie, i popatrz, to jakie to jest ten w ogóle piękne i odkrywcze i innowacyjne.
No słuchaj, ktoś, kto skończył na Mario, to myślę, że by leżał i płakał po prostu, nie mógłby przejść gry.
Ja przypuszczam, że ja w ogóle będąc młodym graczem, no i już miałem takie same problemy. <laughs>
Grałeś w River City Ransom, jak byłeś młody?
Zdarzyło mi się, muszę przyznać, tak.
No. No czekaj, bo to jest początek. No, to ładnie. Nie powiem ci, że dopiero ostatnio to widziałem tak naocznie. No chyba, że nie pamiętam czegoś, ale dobra.
No cóż, ja jestem pewien, że na pewno wszyscy widzowie, którzy mają podobne wspomnienia co ja, że gry z bazaru i tak dalej, nie? To na pewno i tak rozpoznają tych bohaterów, nie z tej gry, ale z gry, która na pirackiej wersji naszej nazywała się Goal 3.
Gol 3. Nie wiem.
To była taka, powiedzmy, pierwotna FIFA, tylko że tam też mógłbyś napierdzielać innych zawodników po ryju.
No, myślę, że to będzie w którymś z kolejnych odcinków.
No ja sądzę, no, to była klasyka NES-a moim zdaniem, a przynajmniej polskiego NES-a.
Naprawdę to była dosyć popularna gra.
Powiem ci, że ja na przykład osobiście nie miałem nigdy Pegasusa w domu. Więc wszystko co grałem, to grałem po kumplach.
Ups.
Chodziłem i było zawsze, wiesz, no niestety się tak zwykle zdarzało, że byłem graczem numer 2, no co zostaje.
No to podobnie jak na zasadzie, że...
Na zasadzie tak, starszy brat i tak dalej, no nie?
No właśnie. Ja właśnie miałem tą rzecz, że ja byłem młodszy w rodzeństwie. No i wiadomo, ja musiałem grać jako ten drugi. A i tak raczej rzadziej grałem, szczególnie tam na kopie czy coś z moim bratem, no bo jednak byłem gorszy. Pozwolę, że coś kupię do żarcia.
No. Czemu nie można rzucić w mieście? Bez sensu.
Nie możesz w ogóle atakować, żeby cywili nie napieprzać.
Nie, no tak, to nie GTA.
Nie te czasy, jeszcze nie te.
No tak 5 lat. W 93 chyba jedynka wyszła z tego co kojarzę.
A możliwe, że to już były tamte czasy. Tylko w sumie na co wyszło pierwsze? Na PC czy na PlayStation?
Na PC-ta, bo to była ta dwuwymiarowa. Jedynka, dwójka.
Wiem, że dwójka już na pewno była na PlayStation. Właśnie, moje pierwsze spotkanie z GTA to było...
Grało się z góry?
Co?
I grało się z góry normalnie?
Tak, tak. GTA 2, jestem pewien, że moje pierwsze spotkanie z GTA w ogóle to było właśnie na PlayStation.
A.
Co prawda nie moim, tylko w salonie gier, ale tak.
A no tak, to były czasy, kiedy po kafejkach normalnie na przykład było PlayStation, no nie?
No właśnie.
I tam jeden, dwa telewizory.
Ale...
Dobrze, że się uchyliłem.
<laughs> Ale trzeba przyznać, że Polska o wiele ciekawsze miała warunki do rozwoju gamingu niż inne kraje.
Wiesz, no, zaszłości z gospodarki niedoboru jednak no powodują, że trzeba się nauczyć kombinować, więc to powodowało takie sytuacje.
No. To jest prawda. Ameryka miała prosto. Chciałeś pograć, wchodziłeś sobie do arcade'u, no nie.
Dokładnie, i ciupałeś na przykład na automatach, a nie na emulatorach.
No. Albo nie na podstawionej konsoli z telewizorem CRT, nie.
Też. Taki zalążek FIFA.
<laughs> Nie wiem, mnie się to skojarzyło po prostu jak no najnormalniej w świecie czasami znajdujesz na swojej drodze puszkę i tak ją bezmyślnie kopiesz przez całą drogę do domu.
A też bywa i na przykład potem...
Jezus Maria, widział...
Co kurwa? Ale co się stało?
Nie wiem, on...
Zobacz, jaka dziwna sprawa. Coś się stało takiego, że on rozpoznał, że ja umarłem. Ja mam full życia. Przed chwilą kupowałem.
Tak.
A ty żyjesz.
I pieniądze też masz tyle samo, co wcześniej.
I tym niestety negatywnym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek.
Wiesz co?